Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale. E, co? Wylosowałem wszystkich zwycięzców z poprzednich materiałów, proszę bardzo, skiny również zostały wysłane, więc serdeczne gratulacje, odbierzcie sobie skinki. Dzisiaj ten skin do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział, a my znajdujemy się na C S G O skins kropka com, link do strony macie w opisie i wbijając w ten plusik, wpisując w tym miejscu kodzik Soul dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu do wpłaty. E, bonus do wpłaty działa przed każdą wpłatą, więc przed każdą wpłatą jak użyjecie kodu Soul, znowu bonus otrzymujecie, a warto wpłacać z moim kodem z tego względu, że są skiny. I tak, jak wczoraj dostaliście w odcinku info, to tej kosy już nie było, bo ją wstawiłem szóstego. E, na odcinku było widać, że wstawiłem ją szóstego, bo wtedy nagrywałem film. Film wyszedł wczoraj o godzinie tam chyba czternastej, czy tam przed czternastą. To kosę już ktoś zgarnął, było minimalne doładowanie stówę i Rafael e, zgarnął kosę, więc serdeczne gratulacje. Poszło najszybciej, zobaczcie, ta już stoi dwa miesiące, ta stoi dwa tygodnie niecałe, e, a ta stała no trzy dni, nawet niecałe trzy dni, nie? E, I tak samo A W P też poszła, Jankel zgarnął, więc gratulacje dla tych dwóch zwycięzców. Ja wam wrzuciłem już wczoraj od razu, jak zobaczyłem, że właśnie kosa została wylosowana, e, i A W P-ka. E, tak jak mówiłem, no kosy na razie aż pójdą te. To był najgrubszy giveaway, jaki był do tej pory, że te trzy kosy. Teraz jeszcze dwie się znajdują, więc jest zajebiście, myślę. E, no ale tak, to poszło za osiem czterdzieści, w sensie minimalne doładowanie, to wrzuciłem wam kałaszka. E, no i co, minimalne doładowanie takie, jakie macie tutaj i macie szansę na taki przedmiot. No, koska poszła bardzo szybko, gratulacje jeszcze raz. A my, mordeczki, co? Testujemy dzisiaj nowy evencik. Nowy evencik, klasycznie, Król Wzgórza, czyli możemy e, wrzucić, okej, Factory New Hydra jest tutaj. E, uszczel skina, czyli typowo i handlarz bronią. E, klasycznie. Myślałem, że może coś jeszcze będzie nowego, ale no nie ma. Miejmy nadzieję, że coś niedługo w eventach się też pojawi, ale i tak klasycznie bardzo fajne, nowe skrzyneczki, więc sobie je dzisiaj otworzymy. Mm, ja już sobie tam otworzyłem, nie wiem, którąś, chyba tą otwierałem, żeby właśnie tego kołaczka dla was zdobyć, więc to tam było przed materiałem, w, w sensie to wczoraj, nie? Było... No i bardzo ładnie, bardzo ładnie to wygląda, tak tutaj tak śniegiem, a czy we wszystkich tak jest, czy tylko w tych? We wszystkich skrzyneczkach, okej. Ciekawie, ciekawie, dobra. Trzy skrzyneczki, najtańsze, mamy tutaj Bowie Flora, mamy jakieś rękawice, więc y, okej, tutaj nawet spoko, ale jakbyśmy dali Jester Mode'a, otwórzmy trzy na Jester Mode, no wiadomo, cena bardzo droga, ale na kosę i na rękawice mamy wtedy taki sam procent i niestety blisko rękawice i no tutaj sobie polecieliśmy. Na kolejne skrzyneczki nie będziemy w Jester Mode otwierać, ale sobie oczywiście e, otworzymy jak najbardziej normalnie. Kolejna skrzyneczka cenowo tutaj dziesięć, coś i kurwa będzie? Nie wierzę, nie wierzę, tam daliśmy Jester Mode'a, to nie był w ogóle potrzebny, ja pierdolę! Ale siadło.
W najgorszym stanie Battle Scarred, bo jeszcze lepsze, <laughs> ale ja pier... Zobaczcie, na jakim malutkim procencie to siadło. O kuźwa, no takie coś, to ja rozumiem, bardzo ładnie. Dobra, lecimy dalej, ej, no kuźwa, jest dobrze, jest dobrze fest. Naprawdę. Ja pitole, tam daliśmy, tam mieliśmy za trzy stówki, no ciapa była, ale tutaj nam zwróciło totalnie. Skrzyneczka za dychę da nam kosę za tysiąc osiemset, nie? No coś pięknego, coś pięknego, dobra, ko-, ko-, ja pierdolę, kolejne tutaj testujemy. Tutaj już są naprawdę też ciekawe przedmioty. Patrzcie, jakby nam tutaj ta siadła na przykład, nie? To już by było coś pięknego. No dobra, tutaj nie najgorzej, dajmy jeszcze jedną tutaj otwarcie. Okej. I tutaj też jest chyba dosyć dobrze. Okej, mogło być lepiej, no wiadomo, tam stany troszeczkę lipne. Tu też może być dobrze. I tu jest zajebiście. I tu jest zajebiście, proszę państwa. Dobra. No i tutaj ta skrzyneczka najdroższa, więc na niej się już skupimy do końca. Trzy naraz, mamy A W P Gungnir. O kurwa, ile ona kosztuje? Dobra, otwieramy. Okej. Okej. Bardzo ładne otwarcie. Tutaj chyba też nie najgorsze. Mhm. Zależy od stanu właśnie, ale, ale naprawdę było nieźle. Ej, tutaj te same skiny nie poleciały co tam przed chwilą? Chyba tak, ale niestety, no jeszcze w gorszych stanach. Tutaj proficik i jeszcze na dwie nam wystarczy, więc otwórzmy jeszcze dwie. Zdobyliśmy sobie troszeczkę tych punkcików, więc jeszcze przejdźmy sobie do e, evenciku. Mm. Okej, też nie najgorzej. Mogło być oczywiście lepiej, ale przejdźmy sobie do handlarza bronią może. Albo dobra, ustrzelmy sobie te skiny. Mm, klasycznie, wiadomo, są trzy. A, o kurczę, tu mieliśmy naprawdę ciekawego do trafienia. Uwaga, teraz tutaj w to samo miejsce, co był ciekawy. To był ciekawszy, dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj nic, nic ciekawego, tutaj był troszeczkę lepszy. Tutaj tak o. O, trafiliśmy chyba najlepszy, jaki był. Okej. Dwugwiazdkowe, dobra, tam był lepszy drugi dwugwiazdkowy. Kurczę, też był dwugwiazdkowy. O, teraz trafiliśmy też, ale był trzy nawet. Dwu, trzy. Ciekawe ile pięcio jest, wiecie, warty, nie? Na pewno już ciekawie. Ło, tam jakiś też był cztero chyba gwiazdkowy. Walę tu w środek cały czas, ale nic się nie dzieje na razie i takie mamy dosyć, dosyć słabe tutaj dropy gwiazdkowe. Zobaczcie, no nic ciekawego nie ma po bokach. Teraz ustrzelmy tu. Aj, co ja narobiłem.
Dobra, było troszkę tych fajnych gwiazdkowych, teraz mamy najlepszy, jaki mogliśmy, był, był dwugwiazdkowy. Tu teraz też był, ale widzimy, że te ceny, że z gwiazdką to też niekoniecznie są takie same. Bo też się różnią, nie? Nieraz ma na przykład dwugwiazdkowy ma więcej niż trzygwiazdkowy jest warty. Okej, tutaj ładnie siadło. No i wiecie, my mamy tych punkcików, może mógłbym tak jeszcze troszeczkę potegować, ale ja sobie to wrzucę już do handlarza. I... No i tutaj też możemy zostać z gwiazdką, niestety dostaliśmy bez żadnej, no jakby siadło z pięcioma, to by mógł pewnie ze stówkę być warty ten skin. E, dobra, podsumowując, bardzo fajny proficik w dzisiejszym materiale, skrzynie przetestowane, pewnie w kolejnych materiałach pojawią się jakieś bitwy na te skrzynie i tak dalej, i tak dalej. A z mojej strony to tyle. Pamiętajcie, że jeszcze są dwie kosy do zgarnięcia wpłacając z kodem SOUL. Trzymajcie się, do zobaczyska, piąteczka, strzała, hejka, cześć.